Cześć, nazywam się Mateusz Zawadka, a to jest wrumwrum T V.
What we do here is go back, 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 back.
Dzisiaj testuję Audi A sześć C siedem Avant z dwa tysiące dwunastego roku. Jest to wersja przedliftowa, ale naprawdę jest co pokazać, bo jedna z lepiej wyposażonych wersji. Pod maską mamy dwulitrowy silnik diesla generujący sto siedemdziesiąt siedem koni i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów momentu. Silnik jest żwawy, naprawdę przyjemnie się zbiera i całkiem oszczędny. Swoją drogą nie chcę się tym samochodem szybko jeździć. Mamy tutaj skrzynię multitronic, jest to bezstopniowa skrzynia. Ona ma swoich zwolenników i swoich, e, i swoich przeciwników. Mi, szczerze, teraz się podoba. Ważną rzeczą jest tutaj, żeby zmieniać okresowo olej. Producent zaleca co sześćdziesiąt tysięcy. Inni mówią, że lepiej co pięćdziesiąt, lepiej wcześniej, żeby utrzymywać dobry, dobry, dobrą kondycję tej skrzyni. W Audi mamy wszystko wygłuszone, mamy ciszę, spokój. To, to jest wersja S-Line, więc tutaj mamy trochę twardsze zawieszenie w porównaniu do standardowej wersji, dlatego jakieś, przy jakichś tam nierównościach takich uskokowych czujemy takie te tąpnięcia, takie uderzenia drobne, ale to nie jest męczącego. Jest naprawdę przyjemnie. Ten samochód naprawdę przyjemnie się prowadzi. Na początku oglądałem ten samochód, jak było ciemno i się strasznie podjarałem. Strasznie. Ale dzisiaj rano, jak do niego wsiadłem, coś mi nie pasowało. Ta skóra. Myślałem, że ona jest beżowa, a ona jest żółta. Audi mamy wyposażone w aktywny tempomat i, uwaga, asystenta trzymania pasa ruchu. Tutaj na ekranie wyświetla nam się yy, droga, taki ziel-, taka ikonka drogi, żółta, to znaczy, że auto nie wykryło pasa, ale jak jest zielona, tak jak teraz mamy zapaloną zieloną, auto wykrywa pas i jak zjedziemy sobie, y, do krawędzi, to nawet trzymając kierownicę, delikatnie trzymając, czujemy, że samochód ściąga nas do środka, trzyma nas w tym pasie i nie chce, nie chce wypuścić poza niego. Włączamy asystenta, ustawimy sobie osiemdziesiąt na godzinę i oj, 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 muszę skręcić chyba, bo za mocno jedziemy w barierkę. Ale czuć od razu taki opór na kierownicy i czuć, że to auto chce się prowadzić własnym torem. No. Mamy osiemdziesiąt, rozpędzę się do stu.
Puszczam kierownicę. On co chwilę prosi, żeby ją trzymać, bo faktycznie trzeba trzymać, ale o. Ciach, koryguję. Ja nic nie robię. Nogi mam tu, ręce mam tu. I autko jedzie. O i proszę, proszę przejąć kierownicę. Wracam. O, ale, o szalony. Woo! Dobrze, już przejmuję. Mamy też czytanie znaków, ale tutaj widać nie do końca szczytał dobrze. Bo jedziemy autostradą, on pokazuje nam, że mamy ograniczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę. No, trochę to nieprawda. O, wykrył sobie tam odległość od samochodu i w razie potrzeby będzie hamował. Tak samo mamy wykrywanie martwego punktu. O, bardzo proszę, zapala się tutaj lampeczka. Po prawej się nie pali. Jak auto mija, to lampeczka gaśnie. Bardzo ładny wyświetlacz pomiędzy zegarami. Pokazuje nam tutaj asystę. Może nam pokazywać dane jazdy, datę, czas jazdy, zużycie, średnią prędkość, przejechany dystans, średnie spalanie, program ekonomiczny, prędkościomierz. Pokazuje nam łączność z naszym odtwarzaczem multimedialnym. Tutaj mamy dostęp do radia, do naszego dysku, dysku twardego, który nazywa się Jukebox w Audi. Dostęp do telefonu i możemy sobie bezpośrednio wybrać tutaj kontakt i wskazówki nawigacji. Pod spodem mamy pasek, w którym pokazuje, pokazywana jest tak samo data, czas jazdy, średnie spalanie, średnia prędkość i odległość naszej wycieczki. Tutaj mamy sterowanie, głośność, zapowiedź nawigacji, która się włącza, która się włącza i wyłącza, informacje na temat nawigacji i sterowanie głosowe. Po lewej stronie właśnie mamy sterowanie tym wyświetlaczem, który jest tutaj po środku. No, cała nawigacja właśnie tymi czteroma przyciskami i pokrętłem. Możemy sobie wyłączać i włączać dostęp dla dzieci. Jak dziecko siedzi po lewej stronie, możemy wyłączyć sobie, możemy zablokować elektronicznie klamkę, otwieranie klamki. Przycisk od włączania, od chowania i otwierania całego systemu centralnego. No i co my tutaj mamy? Nawigacja, informacje na temat drogi, telefon, ustawienia samochodu. Tutaj nie mamy pneumatycznego zawieszenia, ale możemy sobie dostosowywać układ pracy skrzyni biegów, asystenta jazdy, napinacz pasa możemy sobie włączyć, telefon, możemy pisać z samochodu es em esy, możemy pocztę głosową nagrywać. Tutaj są krótkie szablony. Wszystkiego dobrego, wyślij, wpisujemy numer telefonu, na jaki chcemy wysłać i samochód nam wysyła. Tutaj dzięki tej karcie, która jest w środku, tutaj mamy kartę włożoną telefoniczną, jest dostęp do internetu, to znaczy karta była kupiona po to, żeby korzystać z internetu w tym samochodzie. Niestety ten internet nie działa. Może tutaj potrzebna jest jakaś aktualizacja systemu. Nawigacja, media, mamy właśnie źródła, różne źródła. Jukebox, czyli dysk twardy. Tutaj mamy osiemnaście giga pojemności. Możemy sobie z płyty albo z karty S D zgrać, y, muzykę prosto do samochodu i bez konieczności wkładania płyty możemy sobie odtwarzać tą muzykę. Ona się nam tutaj segreguje. Niestety tutaj nie mam zgranej żadnej muzyki, to nie mogę tego pokazać. Z karty S D, tutaj mamy dwa sloty karty S D, to w każdym Audi jest takie same zestawienie. No, pamiętajcie o tym przycisku, myślałem, że to się ręcznie otwiera, ale niestety tak nie jest. No i przez Bluetootha możemy sobie podłączyć tutaj telefon. Radio to standardowo, sterowanie tutaj tonami, ustawianie nagłośnienia, sterowanie czterostrefową, tutaj mamy czterostrefową klimatyzację w Audiku, grzanie fotela, niestety nie ma też wentylacji. No, czujnik parkowania, mamy kamerę cofania, możemy tutaj tym przyciskiem. Myślałem, że, yy, ma on tutaj asystenta też parkowania, ale niestety tylko zmieniamy sobie grafikę w samochodzie i nic więcej. Tu jeszcze automatyczny hamulec ręczny podczas zatrzymywania się, podczas stania w korku. Jak się zatrzymamy, pojawi nam się taka zielona ikonka, yy, chyba tutaj w tym miejscu parkingu, wyglądająca tak albo tak, teraz nie pamiętam, ale raczej tak, na zielono. I w momencie, kiedy się zatrzymamy, yy, w korku, możemy puścić hamulec i w momencie, kiedy dodamy gazu, to auto nam ruszy. Audi tutaj trzeba naprawdę pochwalić za jakość wykończenia. To wykończenie jest naprawdę zarąbiste. Spasowanie i cały tutaj kształ, całokształt, cały kształt, o matko, cały całokształt Audi zasługuje tutaj na pochwałę. Tutaj nawet mamy ten schowek skórzany i cały tunel środkowy obszyty.
Jeśli potrzebujesz samochodu, który się tobą zaopiekuje w drodze, który utrzyma za ciebie pas, który zahamuje, kiedy coś się przez tobą wydarzy, kiedy akurat coś odwróci twoją uwagę, powie ci, kiedy powinieneś sobie zrobić przerwę, chwilę drzemki, to kup to Audi. Naprawdę, ten samochód płynie po drodze. Ta skrzynia oczywiście nie jest dla osób, które, mm, które lubią szybszą jazdę, które lubią depnąć. Ona jest dla osób, które potrzebują po prostu przyjemnie podróżować. Lubię ten samochód. Ceny tego, tego Audi zaczynają się od siedemdziesięciu, siedemdziesięciu tysięcy. To są za roczniki z dwa tysiące jedenastego roku. Te nowsze, poliftowe kupisz za dwieście tysięcy. Ten aktualny testowany egzemplarz jest wart około stu tysięcy. R S sześć to jest wydatek sześćset siedemset tysięcy, ale mówimy, tu, mówimy tutaj o samochodzie, który ma płynąć po drodze, który ma być wygodny, który ma być cichy, spokojny. Średnie spalanie około siedmiu litrów. Jeździłem trochę po mieście, jeżdżę teraz trochę w trasie. Samochód za mnie sam skręca, samochód za mnie sam hamuje. Serio, polecam Ci go. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania odnośnie tego testu, odnośnie tego samochodu, śmiało pisz, czy to w komentarzach, czy to w Facebooku, czy na maila wrum wrum kropka tv małpa gmail kropka com. Wbijaj na mojego bloga wrum wrum kropka tv. Tam znajdziesz teraz fajny quiz odnośnie pięciu typów kierowców. I jak go zrobisz, to ten quiz pokaże Ci, jakim typem kierowcy jesteś. Podziel się tym ze mną w komentarzu, daj znać. Dziękuję Ci za oglądanie. Jeśli się podobało, proszę zostaw łapkę w górę, kliknij subskrypcję i trzymaj się. Życzę, życzę Ci miłego dnia, miłego wieczoru. Na razie.